Serdecznie Państwa witam na cotygodniowym gminnym serwisie informacyjnym. Na początek, jak zwykle, informacje związane z rozwojem epidemii, a dokładnie stanem, jaki jest w naszej gminie. Otóż chciałbym poinformować, że według informacji, które posiadamy, na terenie naszej gminy jest siedem osób zakażonych, osiem osób y, objętych kwarantanną domową na podstawie decyzji sanepidu, czternaście osób w kwarantannie granicznej. Jak Państwo zauważyli, zwiększyła się liczba osób zakażonych, co prawda nieznacznie, bo jedno, no ale to też widzimy, że tendencja jest wzrostowa, w związku z tym no, chciałbym w tym momencie zaapelować do wszystkich mieszkańców o przestrzeganie wszelkich zasad, jakie są, wszelkich obostrzeń i, i zaleceń, które są tutaj przekazywane przez ministerstwo, żeby jednak chronić siebie i innych, no bo niestety to zagrożenie jest realne, zwłaszcza że obserwując otoczenie, to sąsiednie gminy albo mają pojedyncze przypadki, albo nie mają wcale, a my jako, no powiedzmy sobie, niewielka gmina i siedem przypadków, no to jednak jest sporo. W związku z tym zachęcam do dalszego przestrzegania wszystkich przepisów związanych z koronawirusem. Następna sprawa to jest funkcjonowanie Urzędu Gminy. Oczywiście urząd funkcjonuje prawie że normalnie. Część pracowników jest na pracy zdalnej zgodnie z zaleceniem ministerstwa. Natomiast przyjmujemy normalnie strony od dziewiątej do czternastej. Na sali przyjęć, to jest sala GOK-u, i w godzinach, od, w tych wymienionych godzinach od poniedziałku do piątku. Następna sprawa z tym związana to jest profil zaufany. Więc mając na uwadze wykorzystanie nowych technologii i jednocześnie sytuację, w jakiej żeśmy się znaleźli, wystąpiliśmy do ministerstwa o ustalenie punktu potwierdzenia profilu zaufanego. Po około dwóch miesiącach otrzymaliśmy uprawnienia i na dzień dzisiejszy możemy taki profil tutaj zaufany Państwu potwierdzić. W związku z tym zachęcam te osoby, które chciałyby to zrobić, jest urząd do tego przygotowany i ma odpowiednie uprawnienia. Kolejną sprawą, którą Państwo pewnie znacie, bo w związku z odmrażaniem gospodarki, przechodzeniem do, do normalności, jest możliwość otwarcia przedszkoli i klas zerowych. Jednakże mając na uwadze bezpieczeństwo naszych dzieci, obsługi, ale również sytuację, w jakiej jesteśmy, czyli jednak zwiększona ilość zakażeń w naszej gminie, a także braku możliwości zaopatrzenia we wszystkie wyposażenia, jakie jest wymagane przez Sanepid, podjęliśmy decyzję o otwarciu albo o przesunięciu otwarcia naszych przedszkoli na dzień osiemnastego maja. W związku z tym proszę Państwa, tych, którzy są zainteresowani, o kierowanie swoich informacji do dyrektorów szkół, do dyrektorów przedszkoli, którzy będą Państwa informować na temat, kiedy te przedszkola będą otwarte i, i, i w jakim zakresie. Bo trzeba przyznać, że to, że są przedszkola będą otwarte, to nie będzie tak, jak było do tej pory. To jest zupełnie inna forma. Można powiedzieć, że to już na zupełnie innych zasadach będzie funkcjonowało, przynajmniej w tym okresie. W związku z tym dobrze byłoby się zapoznać z zasadami, jakie są. One są na stronie naszej internetowej, ale również myślę, że szkoły na swoich stronach te informacje przekażą. W związku z tym najpierw się proszę za, zapoznać z zasadami, następnie kierować informacje o potrzebie wysłania dzieci do zerówek czy do przedszkola do dyrektorów i myślę, że planowany termin osiemnastego maja będzie realny i wtedy będziemy mogli te przedszkola otworzyć, oczywiście w ograniczonym zakresie. Następna sprawa to jest sprawa, która dotyczy części wsi Iwkowa, dokładnie tej części, gdzie jest budowana kanalizacja. Otóż e, chciałbym przypomnieć, że dla, do części mieszkańców albo już przyszły pocztą, albo przyjdą w najbliższym czasie e, umowy, umowy na wykonanie, na wybudowanie przyłączy i mam taki apel do Państwa, do tych Państwa, do których przyjdą, żeby zapoznać się z tą umową, przeczytać uważnie. Jeśli Państwo możecie, to proszę podpisać i nam zwrócić. Chodzi o to, żebyśmy zdążyli z wykonaniem tej inwestycji, w związku z tym, że jednak te ograniczenia z koronawirusem są duże, żebyśmy tych opóźnień nie mieli, w związku z tym taka moja prośba. Kolejną informacją, którą bym chciał Państwu przekazać, to jest informacja od firmy, która się zajmuje transportem pasażerskim, a dokładnie firma Impero, że od najbliższego poniedziałku, to jest od jedenastego maja, mają być przywrócone kursy busów z Kątów przez Iwkową do Brzeska i odwrotnie.
Mamy informację od firmy, która tym zarządza, że będzie się to odbywało według rozkładu wakacyjnego wzbogaconego. Natomiast co do szczegółów, to prosiłbym, żeby Państwo się zapoznali na stronie internetowej tej firmy bądź na stronie naszej gminy, bo tam mają być informacje dokładnie, o której godzinie te kursy będą się odbywały. Oczywiście one będą w sposób przeprowadzony tak, jak są obecne zasady, czyli według wszelkich zasad bezpieczeństwa. No, oczywiście tych zasad trzeba przestrzegać. Szanowni Państwo, na dzień dzisiejszy tyle. Dziękuję za uwagę. Bądźmy zdrowi.